Kurde. Dobra, tam nieważne jak wyszło, tylko ważne, że się nie zabiłem, kurde. Dobrze jest, robimy. Jeszcze szarówa. Ale kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje chyba, nie? Zobaczcie. Już jest ile? Siedem jajek. Ale tu jaki, kurde, kolos. Takie trzy i farmer ma jajecznicę, że do wieczora by był najedzony. No, którejś kurce tyłek rozbolał pewnie. No nic. O, cyk. Mamy dziś, proszę Państwa, wtorek. Gonimy, gonimy z materiałem. Jest wtorek, dwudziesty... O kurde, już by chciał dwudziesty pierwszy. czternasty jest, cyk. A imieniny dziś obchodzą Feliksa, Hilary, Ordona. No widzicie, jakie piękne imiona możemy się yy, nauczyć. No dobrze, pora wziąć, posprzątać i tą siatkę wyrzucić i tutaj ruszt zrobić, żeby tutaj księżniczkę wprowadzić. Także ta siatka, co jest na podłodze, jest od samego początku klatki. Ym, więc będzie to no tak około dziesięciu lat. Przeżyła trochę królików. Nic tutaj nie było nigdzie wymieniane, w, żadny, w żadnym boksie, żadna deska, nic. E, tylko jedna deska była stąd, ale to w drugim boksie wymieniana. A tak cały boks nigdzie nie przegnił do tej pory jeszcze. Tutaj góra, te spady oczywiście wykładziną jest wyłożone. I ta klatka była dwa razy dłuższa, bo było dwanaście boksów, a zostało sześć. Ze względu na miejsce. Było trzeba przeciąć w pół. I tak zostało. A teraz, jak powiedziałem, zrobimy tutaj ruszt i księżniczkę wprowadzimy. Siatkę już usunąłem. Tak to wygląda. Tak myślałem, że ten gnój trzeba będzie wyrzucić. Jednak do końca zimy to nie ma sensu, żeby to tam wszystko było. Się nie spodziewałem, że tutaj będę miał króliki o tej porze. Dlatego któregoś dnia wyjedziemy trzydziestką i wyrzucimy to do kur, do kurnika. One to niech grzebią tam, zrobią z tego pożytek. Więc tak, na początek chcąc zrobić ruszt w takiej klatce jak ja, czyli połowa mniej więcej deska, żeby królik przesiadywał i był karmiony na desce, a druga połowa ruszt, tam gdzie najczęściej robi królik, żeby ta klatka była jasna, to by wtedy robił z tyłu prawdopodobnie, a że tutaj jest cień, no to robi tutaj. Teraz u mnie. Na górze robią z tyłu króliki, a tutaj na dole, przynajmniej ta klatka to tutaj. Ale mniejsza o to, może się znajdzie królik, co będzie robił z tyłu. Mierzymy odległość od tej ściany do tej, czyli po szerokości boksu i potrzebujemy dwa szczebelki, żeby był tu i tu. Te szczebelki będą podtrzymywały nasz ruszt. Dlatego tniemy dwie, dwa szczebelki na tą szerokość, długość raczej.
Mam już wycięte dwa szczeble na szerokość. Pierwsza idzie listewka, taka w miarę cienka, ale nie za cienka, bo to ma trzymać jakiś czas, nie? To nie może szybko przegnić. Najlepiej ją pomalować. Dlatego cienka, bo widzimy, jaka jest wysokość. Ona musi się oprzeć, nie może być w powietrzu. Ona musi się oprzeć na tej, na tej podłodze z desek. Bo jak będzie w powietrzu, to ruszt będzie się z tej strony opierał na właśnie tych listewkach, które będą yy, podłogą, rusztem. A to ma się opierać właśnie na listewce, a dopiero na tym ruszt, żeby to było wytrzymałe. Dlatego tutaj dajemy cieńszą, a z tyłu kolejną dajemy grubszą, bo na niej będzie wisieć zawias. Dlatego zaraz wam pokażę. Tak to wygląda pierwsza listewka i druga o wiele mocniejsza z litego jakiegoś drewna, sosna chyba będzie. Tutaj zawias. Robimy teraz dwie blaszki i przykręcimy na początek zawias, żeby już był. Mamy już zainstalowane nasze zawiasy. Najprostszy sposób, czyli najpierw w taką blaszkę stukamy z dwóch końców, żeby mieć już punkt, i wkręcamy wkręt do drewna. Nie za krótki tylko. I najlepiej blaszka, żeby była już pomalowana, zabezpieczona albo grubsza. Nie polecam stosować z profili blaszek, no bo one szybko rdzewiają i po sezonie, po dwóch maksymalnie trzeba wymienić, albo samo się zarwie, albo wymienicie, nie? A to podejrzewam parę lat wytrzyma. Także to mamy już gotowe, nie trzeba się martwić. A dziurki są istotne, żeby później już się nie motać, jak będzie ruszt. Będzie łatwiej wkręcić, masz już punkt i wkręcasz. Uważać tylko przy przykręcaniu, bo jak kręcicie, to wam może blaszka przeciąć palucha. W rękawicach trzymać, a najlepiej oprzeć i nie trzymać za blachę, tylko za to i tu kręcić. Nie trzymać blachy, bo zawsze przy wierceniu blacha jak się obkręci, to szybka akcja i paluch rozcięty do kości, także uważać. Robimy dalej, kombinujemy teraz wymiar ten yy, szczebli i będziemy robić szczebelki. Wymiar szczebelka to będzie czterdzieści pięć, czyli damy yy, czterdzieści osiem centymetrów. Mam już przygotowane, tutaj są dwa panele złączone po pięćdziesiąt centymetrów, bo po metr miałem, no to już zostawiłem, niech będzie te dwa centymetry dłuższy.
No i co? I kroimy najpierw jedną stronę, później przewracamy drugą stronę, ciachamy. Tylko że wy to może lepiej zaznaczcie sobie kreski. Robimy mniej więcej dwucentymetrowe paski panela. Ja to zrobię bez, no. Dlatego wam radzę, żebyście pokroili, bo zobaczycie, jak mi to wyjdzie. Dziadowsko. Jedna strona jest. Teraz przewracamy i tniemy z drugiej mani. Jakoś to będzie chyba, co? Kurde, jaki skos tu poszedł, Jesus. Hmm, dobra. Kurde. Dobra, tam nieważne jak wyszło, tylko ważne, że się nie zabiłem, kurde. Dobrze jest, robimy. Dobra, proszę państwa, jednak później trochę pojadę. Pogoda fajna się zrobiła, słońce wychodzi, więc w domu farmer na pewno nie usiedzi. Kończymy ten ruszt, to może jeszcze dzisiaj się uda księżniczkę wsadzić do klatki. Poustawiam teraz tak szczebelki, oczywiście na wymiar, muszę złapać dokładnie wymiar. I poustawiam szczebelki, poprzykręcam i będziemy montować do klatki. Jest już poukładany mniej więcej, nierówno to nierówno. Stosuję do stelaży, do metalu wkręty. Jak najkrótsze, wystarczy. Nie mam do drewna, ten jest dobry też. Będzie trzymało. Robimy teraz to i, i będzie wszystko prawie. No i dobra. Przekrę- przykręciłem. Tylko tutaj coś mi kurde nie pykło. Jak ja to kurde mierzyłem? Kreska jest równo, a uciąłem kurde. Kurde, jeden pa panel jak chciałem po długości. Musiał mi uciec. Iiii. Tak się robi, ale to nic, tutaj nie szkodzi. Tutaj jest ważne, żeby było równo, bo tu będzie przy ścianie tylniej. I tutaj musi być całkiem równo. Nie mierzyłem jeszcze, ale trzeba zmierzyć i tutaj będę musiał coś zrobić, przeciąć, bo to, to kurde będzie mi przypominać z dziesięć lat, kurde, moją nieudolność. Tak nie może być. Jeszcze co za pech. Już jest na wyczerpaniu. Raz siadło, ale wyjąłem i wsadziłem baterię, a dwa wkręty zostały mi przykręcić tam właśnie w klatce, tu i tu. Kurde, starczy czy nie starczy, to jest walka z samym sobą, z czasem i z maszynami. Idziemy z tym, kurde, trzeba to mierzyć i kończyć tą robotę. Suka to lepiej ode mnie je. K F C, kurde, już jesteś, to chodź, no. Bierze, jak tylko się odwrócę, to pół wiadra, kurde, zeżarła. Jak głodna to jest. Bo ja ogólnie ją podkarmiam. Ma cały czas w misce suchą karmę. I jak u-, widzę, że ubywa karmy, to znaczy, że nie ma nigdzie przykitrany, nie? Koci, kurde.
Szkodzi. No, jak ubywa tej karmy, to ten. To dopiero daje jej łakocie. A niech je tam zresztą. No i już przyczepiłem ruszt, baterii styknęło. Więc wszystko zgodnie z planem, wszystko elegancko wyszło, przyciąłem, trochę wyrównałem, bo to tak nie może być nawet u farmera. Wszystko elegancko chodzi. Tak więc tutaj za dużych luzów nie może być. Jak zaczynacie pierwszy szczebelek, to zostawiacie szczelinę, nie przy samej ścianie, nie zaczynacie od razu od brzegu, żeby tutaj była szczelina. Bo jak nie będzie, no to tutaj będzie się zbierał syf z tej strony. A tu ma być szczelina, wszystko ma uciekać. Tak samo od tyłu. Ma być szczelina, czyli jak wisi na tym, na zawiasie prosto, to tu ma być taka sama mniej więcej szczelina jak tu. Żeby też tutaj z tyłu się nic nie kumulowało, nie zbierało. Musi być też przerwa. O, odchylamy i zsypujemy wszystko stąd, nieczystości do tyłu. Tutaj akurat w tej klatce jest inny paśnik jeszcze stary, bo kiedyś miałem same takie paśniki, ale później powymieniałem na drewniane, bo niektóre króliki przegryzały tą siatkę, to jest plastik. Ale póki tutaj jeszcze nie jest przegryzione, to nie będę nic z tym robił. Tak więc, tak by to wyglądało. Zaraz ją tutaj uzbroję, tą, tą klatkę i przyniosę tutaj naszą gwiazdę sezonu, czyli księżniczkę. I już ją przyniosłem. Sprawdziłem przy okazji brzuch, czy oby nie jest okotna, ale nic, e, nic tam nie czuć, więc musiała być na dniach jakoś zapłodniona, żeby ten, żeby mnie zaskoczyła. Ale i tak prawdopodobnie niedługo będzie, będę ją dopuszczał, może za dwa, trzy dni tutaj do samców, żeby miała, ale ona jeszcze mała jest, nie, zrezygnuję, bo teraz tak w klatce właśnie zobaczyłem, że ona jednak jest młoda. Więc na razie jeszcze ją zostawię, a dopuszczę na wiosnę, no żeby miała jeden miot, bo zanim tamten samczyk o ile przeżyje, będzie mógł ją zapłodnić, to jeszcze minie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.